Siemano wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Miigao i w dzisiejszym odcinku powiemy sobie o współpracy Fortnite'a wraz ze Star Warsami. To znaczy, że w dzisiejszym odcinku głównie poruszymy sobie temat nadchodzącej współpracy Fortnite'a wraz ze Star Warsami, która startuje już po nadchodzącej wielkiej aktualizacji, a wraz z tym w grze pojawią się specjalne skiny w sklepie wraz z nowymi, darmowe nagrody dla graczy za wyzwania, blastery i kilka innych bardzo ciekawych rzeczy. No a my zanim przejdziemy do naszego głównego tematu filmu, to chciałbym przypomnieć, że jestem obecnie na wyjeździe i wracam dopiero w niedzielę i z tej okazji organizuję dla was konkurs na tysiąc fałdolców, którego można wygrać na jednym z trzech ostatnich filmów. A dokładniej spod jednego filmu z tego piątku, soboty lub niedzieli wylosuję jedną osobę, która wygra tysiąc fałdolców i film, z którego będę losował, będzie losowy, a żeby wygrać trzeba mieć suba z dzwonem na kanale, łapkę w górę pod każdym tym filmem, kod Migao dwa w sklepie i komentarz z nickiem też pod każdym filmem. Wyniki tego konkursu pojawią się na filmie po powrocie w poniedziałek i podam tam jednego zwycięzcę oraz film, z którego będę losował, tak więc komentujcie trzy filmy, a może to akurat komuś z was uda się wygrać tysiąc fałdolców, a i na kanale jest już premiera live'a, który odbędzie się dokładnie w niedzielę o godzinie dziewiętnastej. No i tak, moi kochani, jak dobrze wszyscy wiecie, od ostatniego czasu na pewno każdemu z was obiła się informacja, że do gry Fortnite nadchodzi współpraca ze Star Warsami, ponieważ informacje o tym pojawiły się jeszcze przed startem tego sezonu drugiego. Jak się okazuje, współpraca ta już dosłownie na dniach zostanie wprowadzona do gry, a wraz z tym, jak mogliście usłyszeć na samym początku, trafi ogrom i to dosłownie ogrom mega ciekawych zmian i nowości, które dzisiaj postaram wam się przedstawić. Na samym początku zaczniemy sobie od rzeczy, która pojawiła się już kilka dni temu na wyciekach odnośnie tej oto współpracy i była też o tym mowa przed startem tego sezonu, a chodzi tutaj o dwa nowe zestawy przedmiotów kosmetycznych z tej oto serii. A dokładniej według leakerów do gry nadchodzą dokładnie dwa nowe zestawy przedmiotów kosmetycznych ze serii Star Wars, które pojawią się w sklepie z przedmiotami do kupienia za fałdolce i co ciekawe, znamy nawet zawartość obydwu tych zestawów, które pojawią się w grze. Według tego, co podaje nam Shina, do gry trafią dwa zestawy, jeden z nich będzie zawierał skina, plecak, kilof, lotnię oraz malowanie do broni, a drugi zestaw ma mieć skina, plecak, emotkę, taniec, malowanie do broni oraz dodatkową lotnię. Są to wszystkie nowe przedmioty kosmetyczne Star Warsów, które pojawią się w grze z okazji tego wydarzenia i jest to jedna z pierwszych nowości, jaka ma tam się pojawić. I jak sam Shina dodaje, przedmioty te mają pojawić się w okolicach czwartego maja lub chyba dwudziestego ósmego kwietnia w sklepie z przedmiotami. To właśnie czwartego maja na świecie jest Dzień Gwiezdnych Wojen, a Fortnite zawsze kilka dni przed wydaje takie rzeczy do gry, więc spodziewajcie się, że wszystkie skiny Star Warsów wrócą przed tą datą, a te najnowsze trafią do gry raczej na pewno dopiero tego czwartego maja. Co do pozostałych przedmiotów, to wszystkie z nich macie widoczne teraz w tle i wszystkie z nich jak co roku ponownie zostaną dodane do gry z okazji tego święta czy czegoś w tym stylu, lecz to wydarzenie teraz będzie lepsze niż te wcześniejsze. A tylko dlatego, że poza mieczami świetlnymi, o których powiemy sobie dopiero zaraz, gracze mają otrzymać jeszcze dodatkowe moce, jakie pojawiły się w Star Warsach, co oznacza wprost, że do gry wracają mityczne supermoce, tak jak kiedyś w rozdziale drugim sezonu czwartego. Oczywiście moce te będą ze Star Warsów i wymienił je nam FireMonkey w swoim poście przed startem sezonu drugiego, gdzie dał znać o dokładnie ośmiu mocach, jakie trafią do gry i jest tam przykładowo siła podnoszenia, siła błyskawicy lub siła przyciągania.
Poza nimi mamy jeszcze pięć innych, które sami możecie zobaczyć teraz w jego poście i temat ten również potwierdził nam Shina przed startem tego sezonu, co wprost podpowiada nam, że moce to na sto procent trafią do gry, bo tak by nie pisało o tym aż tyle leakerów. Z tych wszystkich, które wam wymieniłem, czyli te siły podnoszenia i tak dalej, możemy wprost wywnioskować, że gracze będą mogli podnosić jakieś struktury mocą, przykładowo strzelać błyskawicami, a do tego z tego co dalej tam możemy przeczytać, nawet mogą przyciągać innych graczy. Tak więc obecnie pozostało nam tylko oczekiwanie na dodanie tych supermocy do gry i same ich nazwy mówią nam naprawdę bardzo dużo, co sami usłyszeliście, a ich dokładne działanie poznamy dopiero wtedy, gdy Fortnite postanowi dodać tą oto współpracę. Co do samych mieczy świetlnych, to one też pojawią się w grze z okazji tego wydarzenia, o czym wspomniał nam Shina w swoim pierwszym poście na Twitterze na temat tego wydarzenia, a wraz z tym prawdopodobnie na wyspie ponownie pojawi się postać Darth Vadera. Tak samo jak ostatnio odwiedzi on naszą wyspę za pomocą swojego statku, nie wiem jak dokładnie się on nazywa i będzie on lądował w kilku lub kilkunastu miejscach na wyspie, ale tylko raz na mecz i tak jak ostatnio pojawi się on wraz ze swoimi strażnikami. No i pamiętajcie, że jego zlikwidowanie nie będzie takie proste, jak może się niektórym wydawać, więc radzę się troszeczkę uzbroić przed jego zaatakowaniem, tym bardziej, że poza nim w okolicy znajdują się jego pomagierzy, którzy zaraz po jego ataku atakują też nas. Jest to coś na zasadzie obecnego bossa, który pojawia się na brutalnym bastionie, Mega City oraz na obłupanej odkrywce, czyli że jest boss oraz jego dwóch pomagierów i tak samo będzie z Darth Vaderem, tylko on zamiast karty da nam mityczny miecz świetlny. Miecz ten jest tylko jeden na całą rozgrywkę, więc początkowo na pewno będzie duża walka o jego otrzymanie, ale na pewno kilka dni później nikt na niego latać już nie będzie, tym bardziej, że sam miecz świetlny niestety nie za bardzo przydaje się w zwykłej rozgrywce. Jeżeli byłby on jakiś mega ciekawy, to na pewno więcej osób korzystałoby z tej broni, ale to już sami zobaczycie podczas grania, a same blastery będą dostępne w skrzynkach, luzem na ziemi oraz po zlikwidowaniu tych pomagierów od Darth Vadera. Poza tym nadal musicie pamiętać, że na wyspie jak przy każdej współpracy mogą pojawić się jakieś pojedyncze zmiany na wyspie, które będą nawiązywać jakoś do tej współpracy, czyli więcej ich pomagierów, jakieś dekoracje lub inne ciekawe rzeczy prosto z Gwiezdnych Wojen. Z takich właśnie pojedynczych zmian, czy to na wyspie, czy to w samej grze, to chyba wszystko i jak widać zmian tych do gry nadchodzi naprawdę bardzo dużo i teraz przyszedł czas na najważniejszy temat, czyli temat darmowych nagród z tego oto wydarzenia. Jak sami dobrze wiecie, Fortnite za każdym razem, gdy wprowadza jakąś współpracę czy coś, łapie każdą okazję na dodanie darmowych nagród dla graczy, których jak sami widzicie ostatnio jest bardzo dużo i tutaj raczej na pewno też się one pojawią. Skoro jest to nowa współpraca, to już na sto procent wiemy, że nagrody pojawią się w grze, a dodatkowo jak sami widzicie, współpraca ta mała nie będzie, co daje nam dodatkowe informacje, że nagród tych może być o wiele więcej niż przy normalnej, zwykłej współpracy. Wszyscy gracze mogą spodziewać się, że w grze pojawią się albo nowe wyzwania z nagrodami w grze, nowe wyzwania z nagrodami na stronie internetowej lub w ostateczności może pojawić się nawet jakiś turniej o skina, bo wiemy, że będą tam dwa nowe skiny. Bardzo często, gdy do gry są wprowadzone nowe skiny, a tym bardziej skiny na jakieś wydarzenie, są one dostępne wcześniej dla graczy za darmo w turnieju, więc tutaj też jest taka możliwość, ale raczej w to wątpię, bo piątego maja w grze ma być jeszcze jeden turniej o też darmowego skina. Jego temat omówię wam bardziej dokładnie na filmie jutro, bo jutro będzie film na temat zmian w aktualizacji i teraz pozostańmy sobie jeszcze przy tym temacie, bo tutaj wydaje mi się osobiście, że do gry trafią standardowe zadania, oczywiście z nagrodami. To znaczy, że wraz ze startem wydarzenia w grze pojawią się nowe Star Warsowe zadania, za które gracze poza nagrodami będą mogli zdobyć dodatkowy poziom po ukończeniu danego zadania i jest to chyba najlepsze rozwiązanie ze wszystkich wymienionych.
Obecnie i tak nie jest to potwierdzone, lecz no jak sami słyszeliście, szanse na to są ogromne, a co do nagród, jakie gracze będą mogli tam zdobyć, to może pojawić się tam jakieś graffiti, emotka, malowanie do broni, kilofy, plecaki i inne małe nagrody. Nie liczyłbym tutaj na waszym miejscu na jakiegoś darmowego skina, o czym wspomniałem wam już na samym początku tego filmu, chyba że tak jak mówiłem, w grze pojawi się turniej, bo zawsze szanse na to są i to chyba wszystko w temacie samych darmowych nagród. Ich wygląd oraz pozostałe rzeczy poznamy dopiero po wprowadzeniu do gry nowej aktualizacji dwadzieścia cztery kropka dwadzieścia, tak więc obecnie musimy sobie poczekać na dalsze informacje w całym tym temacie, które będą już raczej na pewno w ten wtorek dwudziestego piątego kwietnia po wprowadzeniu tej oto aktualizacji. Po tej aktualizacji poznamy wszystkie najważniejsze informacje w temacie Star Warsów i całej tej reszty, jak i do gry trafią kolejne zmiany w temacie fabuły, która jak widać po ostatniej aktualizacji rozwinęła się naprawdę dość bardzo mocno. Jej temat, jak i temat wszystkich zmian przedstawię wam na filmie w dzień aktualizacji i pamiętajcie, że z tego update'u na kanale nie będzie live'a, ponieważ we wtorek każdy z was będzie w szkole, a dwa tygodnie temu, jak dobrze wiecie, były oczywiście święta. A i dodam tutaj, że już jutro w poniedziałek pojawi się odcinek podsumowywujący wszystkie najważniejsze informacje w temacie samej aktualizacji, więc polecam sobie nastawić budziki, bo przedstawia tam wszystkie zmiany, jakie trafią do Fortnite'a po tej oto dużej aktualizacji. A co do tych wszystkich zmian, to podsumowywując sobie je wszystkie naraz, to wiemy, że w grze mają pojawić się nowe mityczne miecze świetlne wraz z Darth Vaderem i jego pomiołkierami. Do tego wszystkiego w grze pojawią się nowe moce ze Star Warsów, w grze pojawią się jeszcze dodatkowe dwa skiny wraz ze wszystkimi starymi skinami i do tego wszystkiego trafią jeszcze darmowe nagrody dla wszystkich graczy. Pamiętajcie, że o wszystkich zmianach i nowościach w temacie samych Star Warsów, nagród i całej tej reszty będę starał was się informować na bieżąco, tak więc obserwujcie kanał Miigao, ponieważ filmy pojawiają się tutaj każdego jednego dnia i na pewno nie przegapicie żadnych nowych i ciekawych informacji prosto z świata Fortnite. No a jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to fajnie będzie, jak zostawicie pod nim łapeczkę do góry, przynajmniej w końcu może on trafi do większego grona odbiorców, tak jak ostatnie moje filmy. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów, live'ów i shortsów, a jeden live będzie w niedzielę o godzinie dziewiętnastej, no i nie zapomnijcie wpisać kodziku Migao dwa, tak jak te dwa kozaki, które pojawiły się na samym początku tego oto filmu. No i co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o nadchodzącej współpracy Fortnite'a wraz ze Star Warsami i czy waszym zdaniem do Fortnite'a z okazji tego wydarzenia zostaną wprowadzone darmowe nagrody, bo wydaje mi się, że tak, a ja wam dziękuję za oglądanie filmu i widzimy się na live w niedzielę około godziny dziewiętnastej. Yo!